Nie wolno, Niunia.
Do mnie.
Miszka, chodź.
B.
Już leci, nie wolno coś tam miga.
Azura, do mnie. Hunter, do mnie. Hazel, siad. Hazel, siad. Siad. Zostań. Siedzimy. Siedzimy wszystkie trzy. Jest to jasne? Siedzimy i patrzymy na Jurka. Hunter, Hazel i Azura, tak? Proszę. Biegamy, biegamy, biegamy. Azura! Azura! Do mnie! Hunter! Do mnie! Siad! Siad! Hazel, siad! Siad! Zostań! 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 Siad! Zostań!
Ja to wczoraj kluczyka Że już mam dosyć, to już wiadro.
Zostajemy! Zostajemy i ładnie patrzymy na Jurka w oczy. Nie dajemy łapek, to jest wymuszanie.
Ale zobacz, jak jest wśród nich, to tak skupia się, nie?
Patrzycie na mnie. Cztery latka, trzy latka, siedem miesięcy. Piesek, suczka, suczka, mama, córka.